Cześć, dzień dobry. Witam Was na kanale HAPPYDENTAL Academy i zapraszam na unboxing szczoteczki Oral-B i O osiem. Oral-B i O osiem to szczoteczka magnetyczna wykorzystująca najnowszą technologię wyprodukowaną przez firmę Oral-B. Produkt zapakowany jest w bardzo estetyczne, eleganckie opakowanie, na którego froncie znajduje się właśnie szczoteczka w modelu i O osiem. Mamy tutaj wytłoczoną taką metaliczną nazwę producenta, w zasadzie logo producenta, nazwę modelu. Jest informacja o tym, iż szczotka posiada sześć trybów pracy. Mamy również wytłoczone piktogramy informujące nas o jakichś specyficznych funkcjach szczoteczki, takie jak działanie w tej inteligentnej technologii szczotkowania zębów, jak inteligentny czujnik nacisku, interaktywny kolorowy wyświetlacz, dwuminutowy timer oraz znajdująca się w zestawie magnetyczna ładowarka. Bok opakowania to informacja o składzie zestawu. Tego nie będę Wam czytać, bo skład zestawu przejrzymy sobie za chwilę. Tył opakowania to opis tych specyficznych funkcji, które szczoteczka nam oferuje. Mamy tu między innymi rozpisane, na czym polega ta inteligentna, sztuczna jakby inteligencja, ta inteligentna technologia szczotkowania. Mamy informację o czujniku nacisku, który w przypadku szczoteczek i O jest czujnikiem takim właśnie inteligentnym, pokazującym nam zarówno moment, w którym zbyt mocno szczotkujemy zęby, jak również moment, w którym robimy to zbyt delikatnie. Kolor zielony informuje nas, iż ta intensywność szczotkowania jest optymalna i tutaj w ten sposób powinniśmy zęby szczotkować. Mamy również informację o magnetycznej ładowarce, która sprawia, że szczoteczka ładuje się w trzy godziny, więc ten czas ładowania jest skrócony versus ta jakby ładowarka, która była w klasycznych szczoteczkach. Ostatni bok to informacja o trybach pracy, które posiada szczotka. Tak jak wspomniałam, trybów pracy jest sześć. Tutaj mamy rozpisane dokładnie, jakie one są. I jeśli chodzi o opakowanie, o jego wygląd, to już wszystko. Teraz klasycznie zajrzymy do środka. Wewnątrz opakowania znajdowała się kartonowa wytłoczka z papierowym elementem, na którym nadrukowane zostały grafiki pokazujące, prezentujące szczoteczki i O. A tutaj, jeżeli zdejmę ten element, na jego tyle mamy kod Q R, który odnosi nas do miejsca, w którym możemy pobrać aplikację współpracującą z tymi modelami szczoteczek. I w momencie, kiedy zdjęłam ten papierowy, tę papierową część, naszym oczom ukazuje się szczotka, jest ona w centralnym miejscu tutaj usadowiona. Ta szczotka, którą ja mam, jest w kolorze czarnym.
I tutaj już ją wyjmę. Wygląda ona naprawdę bardzo elegancko. Jest poręczna, zgrabna, e, wygląda nieco inaczej niż te dotychczasowe szczotki Oral-B. Nie ma żadnego gumowego elementu, całość jest wykonana z tworzywa. E, I tutaj na froncie mamy właśnie ten interaktywny wyświetlacz, który, e, po pierwsze się z nami wita, na którym możemy wybrać język, w którym szczotka ma się z nami komunikować. Tutaj również będą się pojawiały informacje, czy to o trybach pracy, czy na przykład o, e, o tym, że należy wymienić końcówkę, e, główkę, którą na szczotce używamy. Kolejne elementy zestawu to między innymi etui na szczoteczkę. W tej wersji, czyli w szczotce w modelu i O osiem, mamy takie plastikowe etui, które służy po prostu do przechowywania szczotki i końcówek. Wygląda ono w ten sposób. Mamy tutaj miejsce na dwie końcówki oraz na szczoteczkę. Kolejny element zestawu to takie etui na końcówki. Możemy tutaj przechowywać dwie końcówki i zarówno świetnie sprawdzi się jako taka forma właśnie osłonki, w której możemy zabrać końcówki gdzieś w podróż, jak również jako taki stojak do wykorzystania w łazience, po to, aby te końcówki gdzieś tam nam się um, nie przewracały w okolicach umywalki. W zestawie ze szczotką znajdziemy również jedną końcówkę, e, która jest końcówką taką do codziennego stosowania. E, Jest tą końcówką w wersji daily. E, Ja mam tutaj już wersję rozpakowaną, więc ją sobie zamontuję na szczoteczce. I w ten sposób szczoteczka jest już gotowa do działania. Ta technologia magnetyczna sprawia, że szczotka um, działa e, w tym ruchu oscylacyjno-rotacyjnym, więc ten ruch tutaj jest absolutnie zachowany, czyli ten, który znamy z poprzednich modeli. Natomiast e, jakby taką tajemnicą i tym e, clue działania tej szczoteczki są również mikrowibracje, które w bardzo precyzyjny sposób przenoszone są na poszczególne włókna e, tej końcówki, dzięki czemu e, ten efekt otoczenia każdego zęba i usunięcia płytki nazębnej w przypadku szczoteczek I O jest naprawdę bardzo dobry. I przechodząc do kolejnych elementów zestawu, a w zasadzie do ostatniego elementu, który się tutaj znajduje, jest to magnetyczna ładowarka, o której mówiłam Wam wcześniej, stosunkowo niewielka, okrągła, na której umieszczamy szczoteczkę. I tak jak wspomniałam Wam wcześniej, ta ładowarka dzięki swojej technologii, dzięki zastosowanej tutaj tej technologii magnetycznej pozwala na zdecydowanie krótszy czas ładowania, bo szczoteczkę do pełna naładujemy już w trzy godziny.
I w kontekście składu zestawu to już wszystko. Tutaj pod spodem znajduje się jeszcze instrukcja obsługi, e, więc wszystkie informacje dotyczące działania czy też uruchomienia szczoteczki, e, jak najbardziej się tutaj znajdują. Jeżeli zainteresowała Was ta szczoteczka, to oczywiście jak zawsze odsyłam Was na stronę w w w kropka happy dental kropka p l, gdzie będziecie mogli przeczytać jej dokładny opis, a będziecie mogli przeczytać, jakie tryby pracy w niej występują, jak dokładnie wygląda ta kwestia właśnie technologii magnetycznej. Ja Wam już dzisiaj serdecznie dziękuję. Jak zawsze zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, do klikania w dzwoneczek po to, aby każdy kolejny film, a, był w Waszym zasięgu, abyście mogli go obejrzeć. No i oczywiście do zostawiania łapek w górę. Jeszcze raz wielkie dzięki. Widzimy się na kolejnym filmie.